Panie ciężarówkar, proszę zaczekać. No kurde gościu, nie pchaj mi się tu. O. GPS załączony. Można jechać.
O, ja mogę sobie bawoły kupić, bo ja mam tą.
Kuźwa, hektar.
Ale fajnie, a one dają mleko.
Bawoły?
No, wół znaczy, ale było powiedziane, że bawoły miały być, więc dla mnie to są bawoły. Chyba że to jest to samo.
On to nie daje mleka.
Dają, pisze, że jest bydłem mlecznym.
Mówisz?
No, to są bawoły, to jest to samo. To dobrze, już myślałam, że jestem głupia. Pisze, że tarasa jest bydłem mlecznym wykorzystywanym w produkcji bawolego mleka.
Dominiczko, ty kupuj sprzęt, bo ja chcę ci GPS-a pokazać.
No zaraz kupuję krowy.
Sprzęt kupuj.
Krowy.
<laughs> Sprzęt. O, ja w ogóle obok ciebie pracuję, obok twojej farmy.
Ej, a czy teraz, nie wiecie pewnie, czy teraz faktycznie widać tyle zwierząt, ile się ma?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
I czy widać te zwierzęta, które się ma? Czyli że jak na przykład kupię malutkie, to będą malutkie. Ale ja takich całkiem malutkich, malutkich nie mam chyba. W sensie nie chcę chyba. Ale takie te sześciomiesięczne mogę kupić. 25, 14 tysięcy, nie dużo.
Ogólnie chowaj sobie maszyny do tej, do stodoły, no bo na przykład grad ostatnio nas złapał.
Czemu? Oho!
I no, i chowaliśmy na szybko, więc...
Kuski! Ja zapomniałam, że tu są kuski! Mówiłeś mi, że mam kurnik.
No masz tam kurnik.
Nie mogę kupić kur.
Podejdź do kurnika, powinnaś mieć do kliknięcia tutaj.
A gdzie on jest?
No tutaj podejdź.
Nie ma tu nic.
Jak nie ma, no masz na...
To może to nie moje jest.
Nie, no ja.
No bo nie mam tu.
No.
W sensie nawet nie mam tego niebieskiego takiego nic.
To dziwne.
Ani mi nie pokazuje się.
No to nie wiem. No
Może tu z tyłu coś? Nie.
to nie mam pojęcia.
Nie no, ale dziwne by było, bo do tego... A nie, w sumie do tego budynku też nie mogę wejść. Nie no, ale to byłoby bez sensu, jakby ten budynek tylko nie był mój.
Nie wiem, no powinnaś mieć, tym bardziej, że masz tam chociażby te taśmy na ziemi takie, że pokazuje, że to twoje.
Znaczy, no tak, tak. Znaczy, w sensie...
Że twoje, no że palety tam powinny być.
No tak, tak. W sensie to jest kurnik raczej, tylko chyba nie mój.
Tak, to jest kurnik, bo ja też to mam. Tylko że ja mam obok tego znaczek i mogę sobie kury na przykład kupić. Dobra, ładujemy szybko marchewy.
Nie no,
Wracam na pole.
to jest na moim terenie przecież. To dlaczego ja tego nie mam? Dziwne. No trudno, to będę miała tylko krów.
A ja muszę jakiegoś widlaka kupić, bo nie mam czym palet przewozić. I jakąś przyczepę.
No właśnie, ja będę musiał kupić do siebie, tylko że nie widlaka, tylko ja sobie kupię, muszę kupić konsolkę do traktora i ramię. Bo na widlaka to trochę za dużo pójdzie.
A, bo ty masz ciągnik, tylko dołożysz konsolę do ciągnika.
Tak.
A do swojego ja mogę dołożyć? Duże też posiadają te konsole?
Musisz zobaczyć. Nie wszystkie chyba mają, ale musiałbyś zobaczyć, czy ma możliwość przy zakupie, żeby dodać. Ja mam średniego John Deere'a i on na przykład ma konsolę.
Znaczy mam możliwość, ale nie masz zamontowanej. Czy zamontowanej już kupiłeś?
Nie mam zamontowanej, ale to możesz sobie dokupić w warsztacie.
Okej. Dobrze wiedzieć. Zaraz muszę spojrzeć.
Wiedzieliście, że można modyfikować sobie budynki, jak się je stawia?
Tak.
Czyli, że można sobie na przykład dać panel słoneczny na oborze?
Tak.
Lul. Tego akurat nie wiedziałem.
Ja dużo rzeczy wiem. <laughs> Bo ja już tak przeszperałem 25 przed premierą, że
Ty Dominiczko, już się namyśliłaś, w co będziesz chciała iść?
Nie.
Aha. No trochę tych rzeczy masz ogólnie.
Wiem. Czuję się oszukana.
Czemu?
Bo to nie działa tak, że jak masz pastwisko i oborę, to możesz sobie przenieść te zwierzaki do obory. W sensie, że to jakby nie jest połączone.
Jak to działa w takim razie?
Po prostu pastwisko jest pastwiskiem i tam hodujesz tylko te krówki, które nie dają mleka i sobie je hodujesz, żeby urosły i tyle.
Ale to jest bez sensu, bo czytałem, że powinno być tak, że będzie można wyprowadzać, ale będzie trzeba je wprowadzać
na zimę.
na zimę. To jak to?
No to, no może tak, ale jakby nie wiem zresztą. No nie da się w każdym razie.
No i ogólnie tak samo kupiłam jedną oborę i się okazało, że mimo, że to jest obora, to tam też nie można mleka produkować, więc ją sprzedałam.
Urocze to wiesz co jest?
Co?
GPS.
GPS? Wiedziałam. Wiesz co nie jest urocze? Że muszę sprzedać te wszystkie krowy.
No to już jest mniej urocze.
No, to, że sprzedałam tą oborę za pół ceny też jest mniej urocze.
<laughs>
A i pewnie jak sprzedam to pastwisko, to nie będę tu mogła nic postawić.
No prawdopodobnie tak będzie.
Ech. O, a ja mogę postawić tam, gdzie było pastwisko.
To może pastwisko to jakieś inne jest, nie wiem.
Tam, gdzie miałam swoją oborę, też mogę postawić, ale to może kwestia tego, że ja ją postawiłam. Czaisz, że pierwsze... W ogóle jak klikam V, to mi się obraca i mnie to wkurza, <laughs> jak jestem w trybie budowy.
Tak, mi też się obraca i nie wiem, jak to wyłączyć.
<laughs> Ale ogólnie czaisz, że pierwsza obora, w której można hodować krówki tak, żeby ci dały mleko, jest dopiero za 250 tysięcy, a ta, która jest za 85 i za 170, to jest taka, że tam ci nie będą produkować.
No. No bo tamta jest gorsza.
Czemu? Nie wiadomo.
A ja w sumie wiem, co ja miałem zrobić. Miałem jechać po ten. Po konsolę do mojego traktora. Za chwilę sobie pojadę. Kurde, widzowie, nie mogę znaleźć mechanika. Gdzie to jest mechanik? Gdzie to jest warsztat? Ja bym chciał sobie stuningować traktor. Muszę luknąć na mapę, bo... Ty, Pepino, wiesz, gdzie jest warsztat może?
No zazwyczaj był tam, gdzie był sklep, nie?
No właśnie szukam tego warsztatu i nie mogę znaleźć. Sklepy widzę, ale warsztatu to tak. Chyba że jeden, w sensie, chyba że warsztat to jest jeden z tych
Znalazłem warsztat.
gości, których... Gdzie?
Tu jest.
Przed sklepem?
Na placu tutaj jest. Tu po prawej, patrz, prawo.
Twoja prawa?
Twoja prawa.
Moja prawa.
Tu zielone wrota.
A, widzę. Kurczę, nie jest oznaczone na mapie, nie widziałem tego. Dobra, dzięki. Konsola ładowacza czołowego, tak. O, super.
Zmień sobie kolor tego ładowacza tego. Na zielony.
W sensie wideł?
Nie, ten, tura.
A, to ja mam na zielony, bo ja kupiłem John Deere'owego, wiesz?
Aha, myślałem, że sobie wziąłeś Quake'a albo tego. Bo on jest tańszy, a można z tego przemalować.
Jeszcze potrzebuję albo płaska przyczepa, albo laweta i Tylko czy ja chcę te nadstawki, czy nie chcę nadstawek? Do palet chyba nie chcę. Najwyżej sobie zmodyfikuję.
Jezu, ale ta fasolka jest czasochłonna.
To jeszcze czasochłonne?
Fasolka.
Mówisz?
No.
A kontrakt robisz, czy co?
To.
A tym kombajnem, czy jakimś?
Kombajn.
No to ja zauważyłem, że te warzywa ogólnie najlepiej jak się idzie właśnie w jakieś konserwy czy coś.
Ej, ale to jak to działa? Czyli, oj. Czyli masz dwa rodzaje ryżu, które mają totalnie różne wymagania i z nich obu możesz robić ten sam worek ryżu? Ja mam wrażenie, że im się...
To chodzi po prostu o to, że to jest pakowany ryż. Taki do sklepu.
A, nie, dobra, już widzę. Ten zwykły ryż to jest worek ryżu, a tamten długoziarnisty to jest pudełko ryżu. Worek ryżu się robi z tego zwykłego ryżu, gdzie trzeba kupić kombajn i tak dalej.
No.
I kosztuje 2700, a pudełko ryżu, które się robi z tego długoziarnistego, który sobie można normalnie robić, kosztuje 5000.
Długoziarnisty jest droższy, jeżeli chodzi o maszyny, bo
What? A to nie masz tak, że masz normalnie,
do długoziarnistego musisz kupić siewnik, oczywiście to pole przyszykować w każdy sposób, w sensie w taki, no w taki sposób, jak się zawsze przyszykowuje, czy jakieś nawieś i tak dalej. Dodatkowo kombajn za, nie wiem jaki jest najtańszy kombajn, ale w setkach tysięcy raczej, 100 coś jest najtańszy na pewno.
ale to kupujesz to samo co do innych tych.
No nie wiem, no mam wrażenie, że po prostu jakoś drożej wychodzi taki długoziarnisty niż ten, no. Jeżeli
No może i tak, ale to jest takie, wiesz, w sensie ten długoziarnisty kupujesz i kupujesz i możesz go, w sensie nie zmieniając maszyn, możesz sobie zacząć coś innego robić po prostu.
A ile ogólnie tam robi ci, z ilu ryżu ci robi ten worek? Może w proporcjach jest jakoś to wyrównane.
Nie. Pudełko ryżu to jest 100 ryżu i wychodzi ci 45 pudełek i worek ryżu jest to samo. Za 100 ryżu wychodzi ci 45 pudełek. No bo jest w ogóle naprawdę bardzo duża różnica, nie? 5000 a 2,5.
Może, nie wiem, jakiś okres zbiorów? Zobacz, okres siewu, może można to jakoś, nie wiem, częściej sadzić czy coś.
A w ogóle na ryż długoziarnisty masz miesiąc tylko.
A, wiem, wiem. Mam miesiąc,
No ale come on, to nie jest powód, żeby to było dwa razy droższe.
mam miesiąc na zasiew, miesiąc na zbiór.
No ale co, come on.
Fajnie i czas zacząć ładować to. Ojeju, tyle palet ładować. Masakra.
No z pierwszej osoby ładowanie będzie ciężkie, bo nie widać totalnie, co się z przodu dzieje.
Ja pierdzielę. Czajcie, że trzeba utrzymywać odpowiedni poziom wody w tym ryżu i jak będziesz miała jakiś tam nieodpowiedni mocno poziom wody, to możesz wszystko stracić.
Tak, trzeba pilnować wody, bo tam uchodzi czas. Czy tam ziemia pije, czy jak tam.
Ale wątpię, żeby to było jakieś ekstremalne, że coś. To jest coś typu pewnie tak w szklarni i tyle.
No coś w ten desen, no.
Też musisz wody w szklarni pilnować, tylko że w szklarni nie tracisz, a po prostu ci nie produkuje. I ja nie wierzę, no, miałem tak ładnie ułożone i szturchnąłem.
Czaisz, że te szklarnie nawet mogę ich w lesie postawić tam head head do tyłu?
<laughs>
No dosłownie.
Ja miałem problem z postawieniem szklarni gdziekolwiek na swojej farmie.
To właśnie z ich kasą. No dosłownie wszędzie, kurwa, jakbym tworzył to gdzie popadnie. Mam kupę lasu tutaj.
Tylko patrz na to, żebyś był w stanie zbierać TT później. Palety.
Jeszcze jedna część.
No dobra, to ładowanie palet, jak się nie próbuje ładować równo, to nie jest takie złe.
Okej, kupiłem pole. Może coś uda się trochę kasy zgarnąć.
Możesz sobie przyszykować na wiosnę, żebyś mógł siać coś.
Pierw muszę zebrać
Co tam masz?
soję do zbierania.
A.
I to muszę teraz wymucić, zanim pójdę spać.
Ja mam wrażenie, że jak Łajmi się zabierze za pierwsze ładowanie swoich palet, to będzie krzyczał o Pudziana, nie? <laughs> Albo autoloada.
<laughs> Zapewne.
Dobra, zostawiam tutaj. Ładowacz. Mam nadzieję, że mi nie wystrzeli w kosmos, bo jakoś dziwnie się zachowuje. No, co się z nim dzieje? No gościu, uspokój się. Dobra, wiecie co, widzowie? Odczepimy sobie widełki pierw. Albo nie odczepimy widełek. Moje widełki się zbuntowały. O, dobra. Dobra, to żeby był porządek, widzowie, to sobie to odwieziemy na farmę może. Żeby później tego nie szukać w tej trawie, bo jestem pewien, że tego nie znajdę. To gdzie bym chciał to zostawić? Może tam. Kurde, widzowie, pada deszcz. My tutaj pracujemy, że ja pracuję sobie na polu i patrzcie, jak te oponki ładnie wyglądają, jakie one są uwalone w błocie. Jak tutaj prawie bieżnika nie widać.
Tak, kawałek po asfalcie się przejedzie, to już czyściutkie koła.
Ładnie, ładnie to wygląda. Podoba mi się tutaj też. A my dalej zbieramy marchewę. Już dużo tej marchewy nie zostało, więc prawdopodobnie widzimy się już w momencie, jak będą ostatnie rządki do zebrania. No dobra, widzowie, już praktycznie jest koniec zbiorów marchewki, wreszcie. Zniszczyło mi. A nie, zebrało, dobra. Oj, czekajcie, bo zablokowałem tutaj. Już praktycznie koniec zbiorów marchewki. Załaduję sobie tutaj do fulla i w sumie ta reszta, co się zbierze, to tam trudno przepadnie, bo to już jest chyba ostatni pasek będzie. Zobaczymy, ile tego będzie. Ale ostatnie już zbiory i zaraz będzie trzeba pochować maszyny. Pochować maszyny i tą przyczepę z paletami, co tam jest obok szklarni, też chyba schowam, bo mam miejsce, mam gdzie to schować, więc skorzystamy z tego.
No i od dłuższego czasu cały czas pada, więc już w ogóle sam zostałem, słuchajcie, jest pierwsza 45. No i już kończę w sumie te zbiory powoli. W końcu. Dobra, mamy prawie 18,5 tony, możemy to sobie jechać zawieźć. Zawieziemy to i zobaczymy, ile w sumie będzie na końcu w kombajnie i z 5000 litrów zgaduję będzie jeszcze, więc no dobra, najwyżej zawieziemy jeszcze te 5000 litrów. I później wjechałem w słup. Bo później mi braknie tego te 1000 dolarów na coś i będę żałował. No i słuchajcie, mam 45 tysięcy i wiecie na co pójdzie te 45 tysięcy? Prawdopodobnie na spłatę pożyczki. Ja mam 40 tysięcy do spłaty. Ojej, dobra, zobaczymy. Najwyżej jeszcze odłożę i dopiero później spłacę trochę. Znaczy mam no, aktualnie 50 tysięcy, no dlatego, że właśnie kupowałem sobie no, ładowacz do traktora, żebym mógł podczepić widełki i ładować sobie palety, plus jeszcze za 20 tysięcy kupiłem sobie przyczepę do palet. No a paletę sobie schowamy, słuchajcie, bo nie chciałbym wejść i na przykład jakby było tornado, to żeby moje palety latały po całej mapie. Nie wiem jeszcze, jak tornado w tym farmingu działa, dlatego wolę się zabezpieczyć i schować sobie to do stodoły. Już tutaj mam po tej stronie drzwi otwarte, wrota, więc sobie na spokojnie wjedziemy. Czy ja się tylko zmieszczę, bo mi te palety trochę wystają na boki. Oj, za mały łuk. Dobra, czekajcie. Dobra, tym razem sobie weźmiemy większy łuk. I powinniśmy się zmieścić teraz. Tak, dobra. Super. Muszę tak wjechać, żeby zostawić sobie jeszcze miejsce, słuchajcie, na traktor. Dobra, wyjdziemy, zobaczymy, czy tutaj można zamknąć. Można chyba już zamknąć. Ta, git. Dobra. No i fajnie, jest pod zadaszeniem. Super. A, koła się same, słuchajcie, umyły. Okej. To tak, to parkujemy sobie traktora jeszcze tutaj. O, dochód 696. To jest za te 2 tony marchewki, co tam były. Tutaj tak dosyć ciasno jest, ale damy radę. O, no i super. No i sprzęcior schowany. Jest git, jest super. Podoba mnie się, podoba mnie się.